Witam Państwa w Kulturze pod ręką. Wielkanoc zbliża się wielkimi krokami, powoli można poczuć atmosferę świąt. My poczuliśmy ją w Domu Kultury Jędruś na wystawie Mój Koszyk Wielkanocny. O tym wydarzeniu i o wielu innych powiemy za chwilę w naszym programie. Zapraszam. Z koszykiem do święconki chodzimy w Wielką Sobotę, ale do Domu Kultury Jędruś dzieci mogły przynosić swoje koszyki już wcześniej. We wtorek 8 kwietnia na osiedlu Armii Krajowej odbyło się rozstrzygnięcie konkursu plastycznego Mój Koszyk Wielkanocny. Wzięła w nim udział ponad setka dzieci, które zaprojektowały i wykonały własne koszyki. Niektóre pomysły, jak choćby koszyk boisko piłkarskie, zaskoczyło jurorów. Co trzeba mieć, żeby taki koszyk, takie boisko wykonać?
Bramki ze słomek, zasiać rzeżuchę i kurczaczki.
W konkursie brały udział dzieci z całych Rataj. Uczestników do udziału zachęcali nauczyciele oraz instruktorzy z ratajskich domów kultury. Małgorzata Olejniczak z klubu Szóstak razem ze swoimi podopiecznymi przygotowała największy na wystawie koszyk.
Ten koszyk jest największy, ponieważ wszystkie dzieci, które chodzą na zajęcia plastyczne do Szóstaczka, brały w nim udział. Wszystko, co znajduje się w koszyczku w środku, czyli każdy jeden kwiatuszek, każda jedna gałązka jest zrobione przez kogoś.
Jurorzy przy ocenie prac zwracali uwagę przede wszystkim na własny wkład dzieci, pomysłowość, staranność wykonania oraz wykorzystanie ekologicznych materiałów. Do najlepszych trafiły nagrody. Wszystkie dzieci biorące udział w konkursie otrzymały także słodki upominek. W ciągu minionego roku na ekrany polskich kin weszło ponad 250 filmów. Komu udało się zobaczyć większość z nich, ten miał duże szanse na powodzenie w wielkopolskim konkursie wiedzy o filmie. Odbył się on już po raz szósty w Zespole Szkół Ogólnokształcących nr 4. W piątek 4 kwietnia na osiedle Czecha przyjechało 27 drużyn.
Uczniowie są z całej Wielkopolski, dużo uczniów z Poznania, ale także Witkowo, Leszno, Ostrów Wielkopolski, Śrem, Szamotuły.
W pierwszej części konkursu młodzież odpowiadała na pytania związane z kinowymi nowościami, druga część wymagała od uczestników bardziej pogłębionej wiedzy.
Druga część rzeczywiście sprawdza trochę taki warsztat filmoznawczy. Tu trzeba będzie analizować sceny, trzeba będzie wykazać się trochę znajomością pojęć filmowych, Znać język filmu, umieć napisać komentarz do kreacji aktorskiej, więc takie umiejętności filmoznawcze i takie krytyczne spojrzenie na film to będzie ta część druga.
Uczestników na konkurs przyciągnęła wielka pasja. Uczniowie, którzy pojawili się na osiedlu Czecha, często wiążą swoją przyszłość właśnie z zawodem filmowca.
Chcę być reżyserem i scenarzystą.
Ja się wybieram na teatralkę do Warszawy, aktorstwo.
Najlepszymi filmoznawcami wśród licealistów okazały się przedstawicielki Liceum Świętej Marii Magdaleny w Poznaniu. Po konkursowych zmaganiach na uczestników czekał jeszcze wykład poświęcony budowie kreacji aktorskiej. Oto prawdziwe wyzwanie, zwłaszcza kiedy ma się 3 lata. Tyle bowiem mają najmłodsi uczestnicy nauki gry na fortepianie, którzy wystąpili na pierwszym w życiu koncercie w Domu Kultury Jędruś. Najmłodszych muzyków podpatrywała Kamera Kultury pod ręką w sobotę 5 kwietnia. Wszyscy uczestnicy sobotniego koncertu uczą się gry na fortepianie według metody, którą opracował Shinichi Suzuki.
Był to japoński pedagog, nauczyciel skrzypiec. Bardzo kochał dzieci i wpadł na taki dobry pomysł, że można metodą językową uczyć dzieci gry na różnych instrumentach. I właśnie przeniósł te możliwości, jakie dziecko ma w naturalny sposób uczy się języka, przeniósł na naukę gry na instrumentach, na skrzypcach i potem też ta metoda została przyjęta na inne instrumenty, także na fortepian. Jest to właśnie takie indywidualne nauczanie, beznutowe. Wszystkie zajęcia się odbywają przy instrumencie. Jest konieczny udział rodzica, który uczestniczy w zajęciach, który uczy się również, współpracuje. Jest to metoda taka bezstresowa, nie stawia takich wygórowanych, jakichś takich niemożliwych do osiągnięcia takich wymagań dziecku, tylko na miarę jego rozwoju. Taka przyjazna, miła, w takiej miłej, przyjaznej atmosferze są zajęcia.
Gry na fortepianie metodą Suzuki swoje pociechy można uczyć w Domu Kultury Jędruś. Prowadząca zajęcia czeka na chętnych.
Kramu tego król, szynkarz ho, ho. Tu uścisnę rękę, tu nadstawię dłoń. Powiem sprośny żart, plotkę z wyższych sfer. Goście lubią ser i stylu bon viveur.
Oto sceniczny debiut grupy Katarzis. Dorośli pasjonaci teatru pod kierunkiem Karola Napieralskiego mierzą się z jednym z najtrudniejszych gatunków teatralnych. W niedzielę 6 kwietnia pokazali koncertową wersję Nędzników. Sceny zespołowe i piosenki z tego musicalu ratajska publiczność mogła oglądać w Domu Kultury Orle Gniazdo na osiedlu Lecha, gdzie na co dzień ćwiczy grupa Katarzis.
Projekt, który sobie wzięliśmy jako główny jakby kierunek naszych działań, jest dość trudny i ambitny. Musical Nędznicy jest jednym z najtrudniejszych w literaturze muzykalowej. W zasadzie on już jest w formie opery napisany, gdzie większość tekstów mówionych jest już zaśpiewanych. Poza tym pod względem muzycznym jest bardzo trudny, pod względem emocjonalnym tam trzeba wykazać się wielką dojrzałością, no ale dlatego też to robią to dorośli. Żeby to zrobić w miarę sensownie, na pewno w ograniczonej nadal wersji, bo sądzę, że potrzebujemy jeszcze dobrego roku.
Forsę mi daj, a ta jedna to kto?
To świeża krew sprzedała włosy od co?
Do grupy przygotowującej musical Nędznicy można cały czas dołączać. Jak mówi reżyser spektaklu, jest to dobre miejsce, by poznać i udoskonalić swój sceniczny warsztat.
Jest to, tak jak mówię, wysoka poprzeczka, ale na pewno daje nam dużo możliwości na rozwój w każdej w zasadzie dyscyplinie sztuk artystycznych.
Nad sceniczną wersją Nędzników obok Karola Napieralskiego czuwają także choreografowie Katarzyna Rosół i Andrzej Płatek.
Za młodych lat nie bałam się, że sny radosne się rozpłyną, bo ceny jeszcze nie znał nikt. Śpiewano pieśni, lano wino.
Orange, orange, orange. Very good. Orange. Do you have orange? Mamy gdzieś go? Do you have orange?
A teraz zapraszamy do zapoznania się z najnowszą ofertą dla najmłodszych mieszkańców naszej dzielnicy. Można z niej skorzystać w Domu Kultury Jędruś na osiedlu Armii Krajowej. Od kwietnia ruszył w nim klub Malucha. Zajęcia dla dzieci w wieku od 2,5 do 3,5 lat prowadzi Marta Kaźmierczak, a ich specyfiką jest to, że oprócz zabaw i kontaktu z innymi dziećmi, maluchy mogą się w klubie nauczyć języka angielskiego.
I Good today. How are you today, Kuba? How are you today? I'm good. Good. Okay.
Głównym celem zajęć jest nauka poprzez zabawę, czyli śpiewamy piosenki, układamy własne rytmy, uczymy się wierszyków, również inscenizujemy te wierszyki. Również tutaj poznajemy słówka w języku angielskim, jak na przykład teraz mamy wiosnę, poznajemy kolory wiosny z panią wiosną w języku angielskim.
Red.
Klub Malucha w Jędrusiu czeka na chętnych. Zajęcia odbywają się w środy i piątki. W kwietniu wszystkie zajęcia dla najmłodszych są bezpłatne.
I'm tired. Julka? I'm tired. Kuba?
Spółdzielnia Mieszkaniowa Osiedle Młodych zaprasza na letni wypoczynek do stanicy Gościraj w Puszczy Noteckiej. Lipiec i początek sierpnia to czas oferty kolonijnej dla dzieci od 6 do 16 lat.
Jesteśmy oddaleni od Poznania o 125 km. Nasza stanica mieści się prawie w środku Puszczy Noteckiej, nad przepięknym jeziorem Gostomie i właściwie to jest już rezerwat dookoła przyrody, tylko stanica, pan leśniczy i nikogo więcej.
Gościraj oferuje turnusy dwutygodniowe, ale nie tylko.
Oprócz tych normalnych turnusów będzie taki turnus dla tych, którzy pierwszy raz w ogóle wyjadą bez rodziców. Ten turnus będzie od 5 do 9 sierpnia i tam zapraszamy, żeby po prostu taka długa rozłąka nie czekała te dzieci i myślę, że to dużo da, a na drugi rok już wszyscy pojadą na normalne turnusy. Także szczególnie polecam wszystkim, którzy pierwszy raz gdziekolwiek pojadą bez rodziców, żeby skorzystali z naszej nowej oferty tegorocznej.
Koloniści w Gościraju na pewno nie będą się nudzić.
Obozy są tak skonstruowane, że najmłodsze dzieci, czyli te w wieku od 6 do 10, będą razem z nami poznawać obrzędy i obyczaje Indian. Czyli sobie uszykujemy stroje, będziemy z bizonami walczyć, będziemy cały czas żyli jak Indianie. A po południu wszyscy bawimy się razem, każda grupa ma swój dzień, swoje popołudnie i przygotowuje program już dla całego obozu i wszyscy się integrujemy. A wieczory są też ciekawe, to są ogniska, no jesteśmy harcerzami, więc musimy śpiewać, wędrujemy, oglądamy niebo gościrajskie, które jest cudne.
Zapisy na obozy w Gościraju już ruszyły. Chęć wyjazdu do Puszczy Noteckiej można zgłaszać pod numerami telefonów wyświetlanymi na ekranie oraz w Domach Kultury Spółdzielni Mieszkaniowej Osiedle Młodych. Od 11 do 24 sierpnia stanica nad Jeziorem Gostomie będzie także otwarta dla dorosłych chętnych na indywidualny wypoczynek w otoczeniu przyrody. Dziś w Kulturze pod ręką to już wszystko. Ja zapraszam Państwa na kolejne wydanie naszego programu 18 kwietnia, jak zwykle w piątek o godzinie 16:30.